No Janusz, dziś nasz wielki dzień. Koniec związku Sunflowera i Peashootera jest <laughs> niezwykle blisko. <laughs> Widzisz? Warto ze mną współpracować dla takich gwiazdeczek w planie. <laughs> Tak. Pamiętaj, że ja pomogłem rozdzielić Sunflowera i Peashootera, ale ty uchronisz mnie i zombie przed koalescencją. Nie martw się, dotrzymam słowa, a teraz muszę iść. Na razie. Nie myśl, że wierzę w te twoje kłamstwa. Zwoje są równo bli- równie blisko. Wzywałeś mnie? Tak. Po skończonej operacji ze zwojami znikniesz z sąsiadowa raz na zawsze. Janusz naprawdę wierzy w to, że jestem na tyle głupi. Sunflowera i Peashootera masz rozdzielić. Ale potem skupisz się na moich poleceniach. Naturalnie. W takim razie idę się tym zająć. <laughs> Wszystko układa się po mojej myśli. Ciekawe, co Sunflower i Peashooter teraz robią. Walnut, całkiem już zapomniałeś. Peashooter robi test. A, no tak. Tylko że nie wiem po co. On myśli, że Sunflower okaże się, okaże się wielkim zdrajcą? Bez sensu. Jak ma wątpliwości, to no sprawdzi. Mi też to się średnio podoba. Nie wtrącajmy się, to ich sprawy. Tak się denerwuję. To jest takie napięcie. Czy Sunflower i Peashooter będą dalej razem? Czy może jednak nie? Co robić, co robić? Cattail, nie panikuj. Myślisz, że Sunflower byłaby zdolna do zdrady? No nie. To po co się denerwujesz? Cattail, opanuj się. Macie rację. Zwariuję tu z nimi. Okej, jak tylko znajdziemy Janusza, natychmiast strącę go do piekła. Nieustraszony. Z- Zaraz tak bardzo się zezłościsz, że znów zmienisz się w swoją demoniczną postać. Nie, Puszek. Na tyle, na tyle, żeby się nie przetransformować, jeszcze jestem w stanie utrzymać nerwy. Mhm. Jesteś bardziej zdenerwowany? W sumie nie mam porównania.
Puszek, jeśli chcesz o czymś gadać, to znajdź sobie jakiś mądry temat. A jeśli nie chcesz gadać, to w milczeniu szukamy Janusza. Nie lubię siedzieć w milczeniu. Jestem kotem i ja nie lubię spokoju. Lubię, jak coś się dzieje. Nieustraszony i Puszek. Co za miłe spotkanie. Janusz. Słyszałem, chcecie mnie strącić do piekła, ale nie możecie. Wiecie czemu? Bo nic nie zrobiłem. Nieustraszony. W swojej dobrej wersji chyba stawiasz na uczciwość. Więc... no wiesz, to byłoby nieuczciwe strącić mnie do piekła. <laughs> Dobrze wiedzieć, że kręcisz się w sąsiadowie, Janusz. Na wszelki wypadek zawsze cię znajdziemy. Nie wątpię. Mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Wybaczcie. Nie, mieliśmy go strącić do piekła. Z jednej strony ma rację, nic jeszcze nie zrobił. Aj, nieustraszony, ty i twoje miękkie serce, nawet do wrogów. Posłuchaj, to, że nie zrobił, nie oznacza, że nie zrobi. Będą z tego problemy. Oby nie. Mm. Jakoś wszystko mnie boli. Muszę się położyć. Może lepiej, że nikogo nie ma. Będzie chociaż spokojny sen. O, ten, ta mikstura usypiająca już chyba zaczęła działać. Mogę wkraczać do akcji. Hmm. Nikt ani razu tam nie wszedł poza Sunflower. Wszystko jak na razie idzie dobrze. Chyba zaraz pójdę sprawdzić, jak się czuję. No, Sunflower. Przez chwilę będzie nam bardzo błogo. Mm. Całe szczęście, że z nikim mnie nie zdradza. Huh. Ale jeszcze chwilkę poczekam. Teraz tylko czekać na tego piszootera. Rośliny, jest dobrze. Idę do Sunflower. Chodźmy spać. Sunflower już jest...
Co tu się dzieje? Więc tak sprawy się mają. Dobrze. To koniec, Sunflower. Nie chcę cię już więcej znać. Nie wierzę w to, co widzę. Od początku miałem rację. Dobra, to z głowy. Czas ukraść Januszowi zwojem. <laughs>